Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.
Witamy Państwa po przerwie. Pięć biegów, jak już mówiłem, ostatnich. Teraz na torze w Ostrowie dwie zmiany w gonitwie numer jedenaście. No i już o nich szybciutko mówię. W miejsce Adriana Gomólskiego jako Z Z K pojedzie Chris Harris, który dzisiaj nie błyszczy. Jego partnerem będzie Daniel Nermark w kasku czerwonym. To jest para gospodarzy, goście w tym biegu. Oliver Allen w kasku żółtym i w miejsce Kamila Brzozowskiego pojedzie Edward Kennett jako rezerwa taktyczna. dwadzieścia osiem punktów było, potem gospodarze mieli dwadzieścia dziewięć, potem trzydzieści cztery i na razie trzydzieści cztery mają. Z kolei jak chodzi o gości, mieli dwadzieścia, potem było dwadzieścia pięć, a stanęło na dwudziestu sześciu punktach. osiem punktów przewagi, to dużo i niedużo. To jest, myślę, za mało jak na to, aby to miało wystarczyć w dwumeczu. Wiadomo, że i jedni, i drudzy pojadą do końca, bo tutaj jest dwumecz, jest trzydzieści biegów ogólnie. No i wszystko może się zdarzyć. Raz jeszcze od krawężnika. Harris, Kennett, Nermark, Allen. Przed nami jedenasta gonitwa. Allen kapitalnie. Nermark przegrywa start. Edward, Kennett i Allen znowu na podwójnym prowadzeniu. Nermark czwarty, to jest myślę niespodzianka, Harris drugi, ale walka Harrisa tam z Allenem bardzo ostro było. I Harris teraz na pewno tutaj wejdzie na krawężnik, defekt Daniela Nermarka. A więc znowu defekt odbiera punkty gospodarzom, a Harris szaleje w swoim stylu, jest w tej chwili drugi. Pierwszy Kennett, drugi Harris, trzeci Oliver Allen, który także nie ma zamiaru się tutaj poddawać. No i zobaczymy, czy Bomber da radę wyprzedzić Edwarda Kennetta. Na pewno zmazałby troszeczkę plamy z tych swoich pierwszych trzech wyścigów, ale jeszcze jedno okrążenie i będzie wszystko jasne. Kennett jest pierwszy, drugi Harris, trzeci Oliver Allen i jeszcze jeden wiraż został Bomberowi na to, aby poprawić swoją pozycję. Nie da jednak rady. Kennett będzie za trzy w tym biegu, Harris drugi, trzeci, Allen czwarty, Nermark nie kończy tego biegu na skutek defektu, a więc sześć punktów zostanie Po tym wyścigu pecha mają gospodarze, bo dwa defekty, bo myślę, że gdyby Nermark tutaj jechał do końca, byłby jakiś pożytek, a tymczasem to już trzeci defekt, który odbiera punkty gospodarzom. Pierwsze miejsce i trzy punkty Edward Kennett, dwa punkty Chris Harris, jedno oczko dla Olivera Allena, bez punktu Daniel Nermark, który tego biegu nie kończy. dwa do czterech przegrywają gospodarze gonitwę numer jedenaście i w tej chwili stan spotkania trzydzieści sześć do trzydziestu na korzyść podopiecznych trenera Janusza Stachyry, a my popatrzymy na ciekawe fragmenty tego biegu, bo jest to oglądać raz jeszcze. Zapraszamy na powtórki. Jedną zmianę mamy w biegu numer dwanaście, ale myślę, że będą dwie, bo myślę, że Piotr Szóstak znowu dotknie przypadkowo taśmy. O tej zmianie, która jest zgłoszona, już powiem. Oliver Allen w miejsce Mateja Feriana. Artur Mroczka będzie jego partnerem w tym biegu. No a gospodarze Robert Miśkowiak w kasku czerwonym, no i Piotr Szóstak, ale myślę, że w boksie jest już gotowy do wyjazdu na tor Nikolaj Klint. Jestem ciekaw, czy moje przewidywania się sprawdzą. Zobaczymy, proszę Państwa, jak to wyjdzie. Robert Kępiński, szkoleniowiec G T Z Grudziądz, przejęty na pewno niesamowicie tutaj. Takie spotkania to jest bardzo wielki ciężar gatunkowy. No a Rysiu Małecki, mechanik z Ostrowa ze sprayem w ręku. Jego narzędzie pracy przy bandzie przygląda się poczynaniom podopiecznych. Mroczka na biało, na żółto, ale na niebiesko Szóstak, na czerwono Miśkowiak. No i zobaczymy, czy Szóstak ma tutaj przykazanie od Janusza Stachyry, takie jakie miał w poprzednim swoim starcie. Jeszcze Robert Miśkowiak zwleka z podjechaniem pod taśmę.
No, popatrzmy, jak nam się to wszystko poukłada. Dwunasta gonitwa, cztery biegi do końca. Zielone światło za chwileczkę zapalone, tak jest, a więc dokładnie, tak jak powiedziałem, Piotr Szustak taśma i w jego miejsce Nikolaj Klint. A więc polecenia wykonuje Piotr Szustak dzielnie. Naprawdę, jeżeli będzie jeździł tak, to będzie z niego kawał dobrego zawodnika. A po teraz Nikolaj Klint w kasku niebieskim. Klint w niebieskim, Miśkowiak w czerwonym. Kontra Allen w żółtym, Artur Mroczka w kasku koloru białego. Przypomnę, trzydzieści sześć punktów dla gospodarzy, trzydzieści punktów dla gości po jedenastu odsłonach tego spotkania. Cztery biegi mamy do końca. No a tutaj w Ostrowie kibice na pewno czekają na rozstrzygnięcia, bo ciekawie będzie do piętnastego biegu. Jeszcze cztery wyścigi, które dadzą odpowiedź na to, jak to wszystko będzie wyglądało. Teraz doping na stadionie w Ostrowie. Miśkowiak skupiony. Na razie cztery trójki. Zobaczymy, czy będzie piąta. O tym za kilkadziesiąt sekund. Teraz taśma Nikolaj Klinta, a więc ugotowali się gospodarze sami. No proszę Państwa, powiem krótko, nie chcę być złośliwy i tutaj kibice, kibice z Ostrowa na pewno się na mnie obrażą, ale sami tutaj prowokują takie zachowanie, bo tak, no w pierwszym, w pierwszej wersji Klint przyjechał ostatni, teraz taśma tego zawodnika, no i trudno. Tak się kończy cwaniactwo sportowe i trzeba to tutaj takie zachowania piętnować. I za chwileczkę powtórka bez wykluczonego z kolei Nikolaj Klinta. No i zobaczymy, czy Robert Miśkowiak uratuje tutaj gospodarzy. trzy trzy to jest wszystko, na co mogą liczyć w tym wyścigu. Ale taki wynik na pewno tego biegu będzie cieszył gości, bo w dalszym ciągu utrzyma się prowadzenie, proszę Państwa, sześciopunktowe gospodarzy, co na pewno dla nich będzie satysfakcjonujące. Kto najszybciej? Miśkowiak, dobrze, ale proszę zobaczyć, jak kapitalnie teraz goście z Ostrowa. Miśkowiak już jest pierwszy, ale teraz Allen w kasku żółtym. Wydawało się, że wyjdzie tam dobrze, ale Miśkowiak jest naprawdę dzisiaj genialnie dysponowany. No i póki co nie potrafią na niego znaleźć recepty zawodnicy z Grudziądza. Robert Miśkowiak ponownie z przodu. Jeżeli dowiezie, to będzie to piąta trójka tego zawodnika.
Drugi jest Oliver Allen, trzeci Artur Mroczka, a więc o to chodziło gospodarzom, aby tutaj uratować twarz w tym biegu, ale poczekajmy, bo jeszcze mamy jedno okrążenie. Chociaż przewaga Miśkowiaka jest doprawdy niesamowita. Na jednym kole teraz na tej prostej, bardzo szybki, idealnie spasowany dzisiaj Miśkowiak i na pewno jest i będzie bohaterem. Miśkowiak, kolejna trójka, Oliver Allen za dwa i jeden punkt dla Artura Mroczki. To, co dzisiaj Robert Miśkowiak prezentuje na torze, to jest naprawdę genialne, bo dawno nie widziałem tak dobrze jadącego Roberta Miśkowiaka, tak pewnie zdobywającego punkty i kolejna runda honorowa tego zawodnika na ostrowskim owalu. Robert Miśkowiak, pierwsze miejsce i trzy punkty, dwa punkty. Oliver Allen, jedno oczko, Artur Mroczka. trzy trzy w biegu dwunastym, a to oznacza, że mamy trzydzieści dziewięć do trzydziestu trzech, ale z drugiej strony w dalszym ciągu rezerwy taktyczne może przeprowadzać Robert Kępiński, opiekun ekipy z Grudziądza. My popatrzmy na krótką walkę pomiędzy Robertem Miśkowiakiem a Oliverem Allenem na pierwszym wirażu. Trzynasty bieg dzisiejszego spotkania, potem jeszcze dwa biegi nominowane. No i zobaczymy, która z drużyn dzisiaj ile punktów zdobędzie. Tu się nie liczą wygrane, tu się liczą małe punkty przede wszystkim, co jest najważniejsze. No a obsada tego biegu numer trzynaście wygląda następująco. Daniel King w kasku niebieskim, jego partnerem będzie Chris Harris w kasku koloru czerwonego. A goście to Edward Kennett w kasku białym, Rory Schlein w kasku żółtym. Jestem ciekaw postawy Schleina, bo on tutaj z biegu na bieg coraz gorzej sobie poczyna. Z kolei Edward Kennett im dalej, tym lepiej. jeden jeden dwa trzy, a więc póki co zyskuje bardzo dużo wraz z rozwojem spotkania. Z kolei Daniel King dzisiaj nie mrawo, ale w miarę punktuje Anglik.
Natomiast jak chodzi o Chrisa Harrisa, jeden dwa, jeden dwa, niby dobrze, ale to nie jest ten bomber, jakiego tutaj oczekiwaliby kibice. King w niebieskim, Kennett w białym, Harris w czerwonym, Rory Schlein w kasku żółtym. Dobrze Chris Harris, ale kapitalnie także Edward Kennett. Harris jednak powinien nabrać tam prędkości na wejściu z wirażu. Jest Harris pierwszy, King teraz bardzo szeroko próbuje, Schlein ostatni. Kapitalna prędkość Daniela Kinga, no i jest pięć do jednego dla ekipy gospodarzy. Zamyka Edwarda Kennetta teraz na wejściu w ten wiraż. No i szykuje nam się podwójne zwycięstwo. Tutaj podopiecznych Janusza Stachyry będą prowadzić dziesięcioma punktami. A wtedy przypomnę, że będzie jeszcze pewien manewr taktyczny, na który na pewno zdecyduje się Robert Kempiński, ale poczekajmy, bo najpierw gospodarze muszą ten wynik dowieść do mety. Harris pierwszy, drugi King, trzeci jest w tej chwili Kennett, czwarty Schlein, bez wyrazu dzisiaj. No i podwójnie wygrywają gospodarze trzynastą gonitwę. Pierwsze miejsce i trzy punkty dla Chrisa Harrisa. Dwa punkty Daniel King. Jedno oczko Edward Kennett, bez punktu Rory Schlein. pięć jeden w trzynastej gonitwie i mamy w tej chwili czterdzieści cztery do trzydziestu czterech. Mówiłem o dziesięciu punktach. Kibice wiedzą, co to oznacza, ale zobaczymy, jakie decyzje będą podjęte w sztabie szkoleniowym ekipy G T Ż U Grudziądz, a gospodarze na Państwa ekranach. Nie szło dzisiaj Danielowi Kingowi, ale nie zawiódł w najważniejszym momencie tego spotkania. Przed nami za chwilkę dwa biegi nominowane, a my powtórki biegu numer trzynaście.
Czternasty bieg, przedostatni z biegów w dzisiejszym spotkaniu. Jest niespodzianka, bo jest Joker, ale Matej Ferjan niemiłosiernie wygwizdany tutaj po raz kolejny na Ostrowskim Stadionie pojedzie jako Joker albo złota rezerwa taktyczna. Przypomnę, że jego punkty są mnożone przez dwa. Jego partnerem będzie Rory Schlein w kasku koloru białego, który dzisiaj na pewno zawodzi, bo tylko cztery punkty. To jest dorobek bardzo mizerny, a Ferjan także niewiele lepszy, bo ma dwa punkty na swoim koncie. Z kolei gospodarze to Chris Harris w kasku czerwonym i Daniel King w kasku koloru niebieskiego. Dobrze, tym razem Matej Ferjan. Jest Ferjan pierwszy, no i jakby na złość kibicom tutaj z Ostrowa podwójnie prowadzą goście. Ferjan jest pierwszy, drugi jest w kasku białym Rory Schlein, ale teraz Chris Harris już przechodzi na drugą pozycję. Kontra Schleina jednak zabójcza. No i jeżeli tak zakończą, to będzie dobry wynik dla Grudziądza. Schlein teraz nieco szerzej, Harris trzeci, czwarty King. No i dobrze jak na razie dla ekipy gości, bo przypomnę, w przypadku takiego wyniku będzie osiem do jednego. No i zabawa się nam zacznie od początku, bo to jest bardzo słaba zdobycz punktowa w takim przypadku. Poczekajmy, bo Harris jeszcze gotuje nam coś na ostatnim wirażu być może. Teraz próbuje się napędzać Chris Harris. Pod płotem pójdzie szerzej, ale chyba nie da rady. Ferjan jakby na złość tym kibicom, którzy gwiżdżą. Ferjan za trzy, za dwa punkty. Schlein jeden punkt, Chris Harris bez punktu, Daniel King, a Matej Ferjan zagrał na nosie kibicom z Ostrowa. Zdobywa trzy punkty, mnożone razy dwa, a więc sześć. Dwa punkty dorzuca Rory Schlein i mamy osiem do jednego w tym czternastym biegu dla ekipy z Grudziądza. I proszę Państwa, czterdzieści pięć punktów mają gospodarze, a czterdzieści dwa mają goście. Kapitalny zmysł taktyczny Roberta Kępińskiego. Pierwsze miejsce i sześć punktów Matej Ferjan, drugie miejsce dwa punkty Rory Schlein, jedno oczko dla Chrisa Harrisa, bez punktu Daniel King, osiem jeden, czterdzieści pięć do czterdziestu dwóch dla ekipy z Ostrowa po czternastu gonitwach.
Popatrzmy, proszę Państwa, jak to wszystko się nam zakończy. Na czerwono Nermark, na niebiesko Miśkowiak, na żółto Allen, na biało Edward Kennett. Przed nami piętnasty bieg spotkania K M Ostrów G T Z Grudziądz. Przypomnę, że rewanż w Grudziądzu będzie także na pewno niezwykle ciekawy, bo i pokazali już w tej chwili i jedni, i drudzy, że na pewno pojadą do końca. Ostatnie cztery okrążenia. No i popatrzmy. Taśma w górze, dobrze. Miśkowiak i Nermark, ale nieźle także Oliver Allen. Allen jest pierwszy. Drugi Nermark, trzeci Miśkowiak, czwarty jest w tej chwili Edward Kennett, a więc niespodzianka, bo Miśkowiak, który, który całe zawody jechał tak dobrze, w tej chwili jest trzeci. Tam ostro pojechał z Edwardem Kennettem do płotu. No i wygląda nam to wszystko remisowo, trzy punkty to będzie bardzo niedużo dla ekipy gospodarzy przed rewanżem w Grudziądzu, a na pewno z takiego wyniku ucieszą się goście z Grudziądza, bo oni tutaj mówili przed tym spotkaniem, co Państwo słyszeli, że dziesięć punktów to będzie ich zadowalało. Taka ewentualna przegrana, jeszcze jedno okrążenie i będzie wszystko jasne. Allen pierwszy, drugi Nermark, trzeci Miśkowiak, teraz chyba Miśkowiak przejdzie na drugą pozycję, a czwarty Edward Kennett. Miśkowiak przegrywa jednak, znajduje pogromcę trzy trzy w piętnastym biegu. No i mamy, proszę Państwa, trzy biegi, trzy, trzy biegi, trzy punkty tylko przewagi gospodarzy przed rewanżem w Grudziądzu, więc pierwsze miejsce i trzy punkty. Oliver Allen, dwa punkty dla Roberta Miśkowiaka, jedno oczko i bonus dla Daniela Nermarka bez punktu. Edward Kennett trzy trzy w piętnastej gonitwie i mamy czterdzieści osiem do czterdziestu pięciu, a więc jak już mówiłem, tylko trzy punkty przewagi gospodarzy i takiej przewagi pojadą bronić do Grudziądza. My przenosimy się już Do parku maszyn, aby porozmawiać z bohaterami dzisiejszych zawodów. Zobaczymy, co będzie miał do powiedzenia, zwłaszcza po tak kapitalnym występie Robert Miśkowiak. Genialny, cudowny i piękny to był wieczór dla Roberta Miśkowiaka, ale jego drużyny także dobry, chociaż trzy punkty to jest bardzo niedużo. Robert, właśnie. Kapitalny twój występ, siedemnaście punktów, zabrakło jednego oczka do pełnego dużego kompletu. Trzy punkty to jest bardzo niedużo, ale i Grudziądz pokazał i wy, że pojedziecie ten mecz w Grudziądzu także na maksa.
No dokładnie tak, na pewno to nie jest dużo, dużo te trzy punkty i, i bardzo mnie to martwi właśnie, nie jestem pocieszony tym. Ja zrobiłem e, punkty w miarę, zrobiłem dobre punkty, ponieważ straciłem jeden w ostatnim biegu. Nawet szkoda, może miałem wewnętrzne pole, może bym to wygrał, no. Jak widać, byłem w miarę szybki, miałem dobry pomysł na jazdę na dystansie i na pewno to procentowało. Wygrywałem biegi i to cieszyło, ale co z tego, jak, jak musimy wygrywać, e, jechać dobrze, wszyscy muszą dobrze jechać, żeby zwyciężać e, z istotną przewagą dla nas.
Piotr Szostak dzisiaj w pierwszym biegu dobre dwa punkty i po dobrej, ładnej walce. Piotr, sprzęgło czy tak kazano wierzę w taśmę?
Wydaje mi się, że sprzęgło, bo nie jest pierwszej nowości.
A tak co poważnie całkiem?
Nie no, takie było założenie.
Matej Ferjan dzisiaj osiem punktów po znakomitym ostatnim biegu, gdzie jako joker wywalczył sześć oczek. Matej, początek niezbyt do końca udany, dwa punkty, potem dwa zera, a potem nie jechałeś, ale to, co zrobiłeś w czternastym biegu, kiedy jechałeś jako joker, to było doprawdy fantastyczne.
No tak, byłem spasowany już od pierwszego biega. W drugim biegu trochę spieszyłem starta, zamknęli mnie w sandwich, a w moim trzecim biegu my, nie wiem, pojechali znowu do samego płota i później normalnie trener mnie zmienił, tak jak powinno mnie zmienić, za jakiego lepszego zawodnika. I czekałem na następną decyzję. Chciałem wszystko najlepiej i na ostatni bieg mi dały pierwsze pole i wiedziałem, pierwsze pole, najlepsze pole, muszę wygrać i to zrobiłem.
No i było osiem jeden. Niesamowite gwizdy, kibice tutaj chyba nigdy cię nie polubią. Powiedz mi, czy to, je, to cię w dalszym ciągu denerwuje, czy jednak podchodzisz do tego już bez emocji?
Nie, dzisiaj w ogóle nie wychodziłem na prezentację, w ogóle się nie denerwowałem, byłem spokojny. Wcześniej zawody, jak mieliśmy tu, było nie tak. Dlatego dzisiaj tu stanąłem w parkingu i było wszystko ok.
Ostatnie zamieszanie niesamowite w Ostrowskim Parku Maszyn. Zbigniew Fiałkowski na pewno niezbyt zadowolony z takiego rozwoju sprawy. O co chodzi w ogóle z tym protestem? Bo tu kibice domagają się różnych rzeczy. Co się dzieje? Motor po, podobno Rory Schleina stoi poza parkiem maszyn.
Nie no, stoi dwadzieścia centymetrów od, od parkingu, on tam stał, jak sędzia go sprawdzał, to był motor nieużywany, bez zębatki, bez niczego. I oni napisali protest. No przecież czy tu kiedyś będzie wreszcie porządek w tym Ostrowie? Naprawdę, ja mówiłem o fair play jeździe, o wszystkim, co było i takie jaja sobie robić, no to mi już po prostu brak słów. Ja przepraszam, ale muszę iść do sędziego, bo tu wszyscy zaczną się z tego Ostrowa śmiać, bo naprawdę to pójdzie takim szerokim okiem, że głowa boli. No.
Ale jeszcze jedno pytanko, Rory na tym motocyklu jeździł czy nie jeździł?
Ale ten motor stał z tyłu, po prostu sędzia sprawdził, cały czas nawet zębatki nie ma, zimny motor sprawdzali, a parkingi niestety są takie małe, że się nie zmieścił, on stał od samego początku do samego końca.
Dzięki.
Dzięki.
Protest napisaliście na motocykl Rory Schleina. Podobno on stał poza parkiem maszyn, tak faktycznie było. O co chodziło?
No, z- powinien być motocykl w parku maszyn, a był poza parkingiem, a, a my nie wiemy, czy on z niego nie korzystał. I on, od tego jest y, pan sędzia, jest obserwator i niech y, rozstrzygną to, bo skoro jest parking maszyn, to jest parking maszyn, a nie motocykl stoi poza parkingiem.
A jaka jest decyzja? Czy już jest sprawa otwarta, czy jest sprawa zamknięta, protest uznany, nieuznany?
Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Poszli, y, y, poszedł pan sędzia z kierownikiem drużyny gości gospodarzy. Y, musimy poczekać.
Zakończyło się spotkanie w Ostrowie pomiędzy ekipą K M Lazur Ostrów a drużyną z Grudziądza. Na Państwa ekranach pusz-, punkty poszczególnych zawodników. Najpierw goście, trzynaście punktów Olivera Allena, po osiem Mateja Feriana, sześć punktów Rory Schlein i Artur Mroczka, trzy punkty dorzucił Kamil Brzozowski i jeden punkt Joe Hines. Paweł Staszek nie miał okazji prezentować się na torze, natomiast wśród gospodarzy Robert Miśkowiak siedemnaście, dwanaście punktów Daniela Nermarka, dziesięć punktów zdobył Chris Harris, pięć Daniel King, po dwa punkty Piotr Szustak i Nikolaj Klint i Mariusz Staszewski dzisiaj odpoczywał sobie na ławeczce pod parkiem maszyn. czterdzieści osiem punktów zdobyli gospodarze, czterdzieści pięć goście. Czy to dużo, czy mało? Ciężko powiedzieć. Myślę, że spotkanie w Grudziądzu będzie bardzo wyrównane i do końca wynik będzie sprawą otwartą. Tyle z Ostrowa, żegnamy się już, dziękuję Michał Stencel wspólnie z naszą ekipą. No i cóż, zobaczymy za tydzień o tej porze, kto będzie szczęśliwy, a kto będzie miał powody do smutku.
Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.
Na program zaprasza firma Autokarol Piotr Majka, lider wśród importerów samochodów ciężarowych. Na program zaprasza firma Paxton Polska, importer samochodów użytkowych.
Możesz mieć eleganckie biuro w Warszawie, jedynie za dwieście złotych miesięcznie. Po szczegóły zaglądnij na stronę w w w kropka warszawskie biuro kropka p l.